Halo, halo widzowie, witam w kolejnym odcinku z Demonologista. Jest ze mną Nysa.
Dzień dobry.
Dobry, gramy losową mapkę, także od razu startuję. O, i gramy szpital.
O nie. Jakby szpital jest chyba najgorszy. Moim zdaniem.
Najgorszy na duo. Jakbyśmy z Mroziskiem grali w trójkę, to ta mapa byłaby nawet całkiem decent do grania.
A było?
Mm, dobra, co potrzebujemy wziąć? Ty wziąłeś szkiełko. No to ja wezmę...
Tak. Standardowo.
No, szkiełko canvas, to ja biorę M F-eczkę i U V-kę. Kto jest duchem? Duchem jest Anas Hansen. A to może zamiast tego, to ja wezmę sobie Spirit Boxa, sobie pogadam. No. Podoba mi się jakby sam motyw mapy. Że jest taki w jakimś lesie, na to wygląda, opuszczony.
Ja latarkę mam.
No musisz mieć.
Tutaj chyba nigdy nie było tego ducha.
E, tu na starcie chyba nie ma. Hello, Anas, can you hear me? Czy Hansen?
O! Wylewa się woda chyba.
Can you hear me? To jeżeli słyszeliśmy to, to z wylewającą się wodą jest w piwnicy. Jump event.
A, wiem.
Can you hear me, Hansen? Give us a sign.
O je! Jezu!
<laughs>
Matko jedyna!
Ale ciemno jest na tej mapie coś.
No jest ciemno, jak nie powiem gdzie.
I w czyjej dupie?
Nie, nie powiem czyjej.
Can you hear me? Give us a sign. Call me. Dobra, idziemy dalej.
Tu czysto.
Ale ej, bez kitu jest uber ciemno.
No to tak zawsze.
Nie no, jakoś ciemniej niż zawsze.
Nie, ale też jest rano, nie?
No, no, no.
I słońce świeci w monitor.
Znaczy, no mi nie siedzi, bo mam ciemno w pokoju, ale...
No to mi świeci.
Ale jest definitywnie ciemniej niż normalnie. To ja bym na dół poszedł szukać.
No to idę z tobą, nie?
No to come here. Where are you? Gdzie jest? O, tam. Can you hear me, ghost? Do you want to talk? Odpowiedział mi, S G mamy.
S G ma?
Znaczy Spirit Boxa.
Chyba Spirit Box. Masz M V-kę?
O. Ta. Ty to w takim razie nie tu, bo chyba że ektoplazma, no. O!
Aha. Nie mamy V-ki.
To będzie tu.
Dwójka.
Nie ma jak to.
Idziemy po resztę rzeczy?
Aha. Czekaj, rozstawię kanwasa od razu.
Tutaj jest jakby dużo do szukania, nie? Żeby tą ektoplazmę jeszcze znaleźć. Na pewno musimy z ufałką przyjść i zobaczyć światło.
No to ta. Aha. To co? A.
To.
No nie ma tutaj. Nie, dobra, zostawię to jak to.
Mhm, dobra, idziemy. Ale teraz jak przynajmniej będzie hunt, to będzie dużo miejsca do ucieczki.
No niby ta, ale...
Dopóki to nie będzie oni, bo oni jest najszybszym duchem. To jest chyba największy problem z ucieczką do niego. Ciężko go lupować, bo jest szybki i ciężko się schować, bo jest szybki. Więc sytuacja kinda lose-lose.
No to co, najwyżej umrę.
No w końcu musisz umrzeć grając, co? Grasz już tyle, a ani razu chyba deda nie miałaś.
No nie.
No właśnie.
Egzorcyzmy mamy.
No.
Ale biegniesz tak szybko, nie biegnij tak. Po co w powietrzu chodzi?
No dobra. No, niczym Jesus. Dobra. Mm.
Dobra, kamera.
Masz slota jeszcze? Nie, to nie kandla, tylko weź Fuji jak możesz.
No, kan... Fuju.
No. Mimo o wiele więcej robi Fuju.
Co ta kamera taka czarna?
Jak czarna.
A, okej. Działa. Idziesz?
Aha, ja myślałem, że już postawiłaś kamerę, nie wiem czemu i tak patrzę, czy przecież jest normalnie. Dobra, trzeba staminę sobie zregenerować, nie biegając. Jeszcze dzisiaj przejdę nagrywki Cities of Skylinesa w końcu. Także będzie co oglądać. To i to wrzucę dzisiaj.
Aha. Zaczyna się.
Na TikToczka jeszcze muszę coś powrzucać. Mam twojego screama, więc...
Wiesz co?
Robię content na tobie, no proszę cię. <laughs> Bym powiedział niczym kto na kim, ale... <laughs> No. Raczej wiesz, o kogo mi chodzi.
Mm, nie.
Freeze Kinga.
Co?
No, <laughs> mówię, że robię content na tobie jak Freeze na Kindze, no.
A Freeze na Kindze. Nie zrozumiałam.
Freezingi są, Nysa, freezingi są.
No co?
I nie ma tego, nie ma U V-ki.
No to co, odpalam. Palę zioło? Coś jest za mną?
Pa.
Co to jest? Jezus.
Co?
Druty, dobra. Odpalam.
No. Jakby nie, to powinno tak, że interakcję ducha powinno zwiększać, więc zobaczymy. Na ile to zwiększa. No i spalone. Ani widu, ani słychu. Dobra, kamerę zostawiłaś, to możemy najwyżej pójść do auta i zobaczyć, jak to wygląda jeszcze, nie?
No. A to miałeś ten.
Co?
Fingerprintsy patrzeć.
No mówię, że nie ma. On tego tylko użył, no.
A nie ma. A drzwi nie?
Nie, drzwi się nie da otworzyć. A! Da się otworzyć, jest... O.
No, no właśnie, czemu nie?
Co?
Fingerprintsy?
Ta, dobra, miałeś rację. Gul, o kurde, to nie przeklinaj.
No ja nic nie mówię.
O, a, a, co to było?
To, nic. Jezu.
Zaśmiał mi się.
Aha.
Jasny gwint. Jeszcze jak usłyszałem hu, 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 to już myślę, dobra, hunt.
To ja nie miałam. Jezu, nie mów tak.
<laughs> Nie mów tak.
Nie biegnij tak.
Nie biegnij, nie mów, <laughs> nie oddychaj.
Stop it. I'm scared, you know.
Do drzwi.
Myślałam, że drzwi mi zamkniesz, bym się przestraszyła.
<laughs>
Wiem, że chciałeś.
No chciałem, ale potem siedziała, uuu, nie gram już tę grę. <laughs> No.
No.
Dobra, to misję robimy. Mm.
No. A jeszcze nie zaznaczyłam.
Okej, to zaznacz. E, parts of the gun, orby i salt bagi.
Dobra. Czyli tak. Otis Parsa, Freezing i Spirit Box. A co mam w ogóle? Okay. Czyli nie możemy nic mówić.
Mm. Jakby czar ostrożnie słowami, jakby to jest po-, bardziej skierowane na zagraniczne też, żeby nie przeklinać, nie?
No. Ale wiesz, że mikrofon jest włączony i może wiesz, że w grze, w grze, nie? Gra cały czas cię słyszy.
No tak, ale chodzi o to, że... Jezu, wilk zabył. Mm, chodzi bardziej o to, że na przy-, no jakby nie łapie nam polskiego chyba, chyba.
No właśnie to jest pytanie, nie? Przecież na Huncie też cicho siedzicie.
No, chcesz krótko?
Nie.
No to ja dwa mam.
No bo się lupował.
No. No ile będzie hunt, bo... Ty właśnie musimy broni szukać, a ja nie, nie zajrzałem tutaj za winkiel.
No tak.
Co mamy za szynkwasem? Nic nie mamy za szynkwasem.
Give me some orb.
I ten orb. Mam jedną.
Część broni?
Kule mocy.
A. Jeszcze woreczki trzeba szukać, nie? Dobra.
O. Jest. O, worek.
Worek, ale where broń?
Ile jest worków?
Trzy. Ja bym na razie przeszedł ten korytarz.
Ja tam, no na końcu tam. O, jest tutaj.
Dobra. O.
Broń. I tu coś jest. Chyba.
O, no jest coś tam.
Jest, no.
Dobra, czyli jeszcze jedna.
Czy jeszcze jedna?
Trzeba jeszcze znaleźć ten, y, rzecz do tego. Do no, zwiększenia agresywności ducha, czy jakaś Ouija.
Po co?
No bo jak masz broń, to musisz jeszcze mieć hunta, nie? Na sobie.
To sam nie wyjdzie?
Nie. Właśnie duch jest głupiutki i malutki niczym Maciuś, ale trzeba go...
A ty widziałeś ducha? Nie pokazał się chyba.
O!
Jaki paskudny!
Jasny chu...
Lol.
O!
Jezu!
Ja pierdolę. Zimno mi się zrobiło.
Matko jedyna.
Nie wiedziałem, że jest taki jumpscare.
No nowe to było, choć morda stara.
<laughs> Ryj niczym papieża. Ja pierdolę. Tu coś... O, mam część broni.
Oho, oho.
No ja bro... część broni podniosłem.
Miałeś jakiś dźwięk?
Ta.
Mam worek.
Który to twój worek?
No, mój drugi worek.
Czy jeszcze jeden? Nie ma ani kart tarota, ani niczego? Bullshit.
No może ominęliśmy.
Możliwe. Dobra, jeszcze piwnia, bo w piwnicy był na pewno woreczek, bo się świeciło przez kamerę.
Jezu.
A, nie mordę tym duchem, wychodzimy.
No to jeszcze jedną broń nam chyba brakuje, tak?
Nie, mamy trzy, dwie podniosła się, ja jedno.
Aha, a worki mamy?
Ta, trzy worki.
To wszystko jest?
Ta.
Okej.
Boisz się?
Nie.
Ja się boję.
<laughs> Ja się boję. To ty strzelasz, to?
No nie wiem, jak chcesz, to też możesz.
Hunt.
Co?
Hunt, wyciągaj broń.
Jak to hunt?
No hunt, bo się drzwi zamknęły, no.
O kurde. Nie idź tak daleko.
No idę zobaczyć, czy jest duch.
Idzie?
Nie wiem, no nie widzę. Ja mam dwa krucki, więc no ja...
Co tam idzie? Co to takie białe?
Gdzie? O, biegnie!
Światło się odbi- biegnie?
Biegnie coś malutkiego, no.
Maciuś.
Maciś.
Nie trafiłam?
Trafiłaś, trafiłaś.
Trafiłam. A to obok trafiłam. Weszło, hitboxy ma duże. Maciuś, co ty Maciusia ostatnio, nie?
No. Dobra, G G.
It was scary.
Jakby, nie wiem dlaczego, jakby ten jakby wygląd, co miała postać, mi bardziej pasuje do demona niż do góra. Jakby imo fajnie, bo jakby każdy demon miał jakieś sw-, jakąś swoją pulę tych wyglądów. A czemu ja idę tutaj? Do autka.
Ale sanity mamy dużo.
No, bo to była szybka gierka i tak. A, z drugiej strony.
No. A, serio?
No.
Lol.
Weird. Nie było wcześniej chyba tak.
No jak tam widzowie, zgadliśmy?
No oczywiście, że tak.
Zgadliśmy. Nice.
Essa.
A ile masz hajsu?
dwadzieścia dwa tysiące. To co, chyba sobie mapkę nową kupię, co?
Ile?
Lighthouse'ik.
No to kup.
A, kupię.
Pokaż, jak to wygląda.
No, jakbym mógł jeszcze ją kupić. A, bo baj muszę rzekł.
O Jezus.
Ciebie, no przenosi nas.
Ale zadarło się.
Łe.
O kurde, ale jasno, aż mi dziwnie.
No. Fajnie, fajna mapka.
O, ej, do góry, ej, idziemy, chodź.
No czekaj, czekaj, idę, idę.
Chodź, o kurde, ile tu tego jest?
No.
Sama góra, lecimy. O kurde.
O kurde.
LOL, ej, lol.
O.
Ej, dojebane.
No.
Ej, nieźle, no.
Fajne.
Z nim się chciało.
Tutaj jest jakiś cmentarz.
No, no, no.
Tylko spacji nie klikaj.
A co to robi?
No kliknij.
O kurde.
<laughs>
Jezu, sto dwa metry.
No. Ciekawe, czy są jakieś te smaczki.
No. A, chyba nie.
Na każdej mapie, znaczy na każdym tym są. Tylko trzeba znaleźć. Jeszcze szybki room tour robimy w takim razie. Jeszcze parter nam został, nie? Wtedy...
A na pole można wyjść.
Można?
Tak. A tu w ogóle patrz, jaka wnęka jest.
Where you?
Tu, tu jest taka wnęka, patrz.
O.
Bez sensu. Wychodzimy na pole.
Lol, ej fajnie, że można.
Ej, kurde, no.
Można pozwiedzać w sumie, no. Będzie troszeczkę dłuższy filmik.
Chodź, wchodzimy na cmentarz.
O, tu jest jakaś pa, lalka tu pływa. Morda.
No.
Lol.
Fajne. Rest in peace, guys. Rest in peace. Dobra, jakby... Fajna mapka, taka żywsza na pewno, nie?
No. Dobra, tu się nie da iść. A, a nie, blokuję, blokuję.
A jak to wygląda? No, ale fajnie. Tylko że za takie... Mieszkanie na wyspie to ja nie wiem, czy byłoby fajne, nie?
No nie. A tu bloku... A nie, nie blokuję. A tu jest jakaś piwnica? O kurde. Nie, zamknięte. Tu nic nie ma.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
A naokoło?
No to jakieś nagrobki pojedyncze.
Nie.
Nie, tu mnie bloczy.
No, blokuję. To sobie tyle tylko?
No. Ale mrozia zaskoczę. No.
No.
Pewnie jak obejrzy, to będzie widział. Gnojek.
Tu, o. <laughs>
Jestem w tobie.
No. First time?
No.
O Jezu, a to się zadarło.
Actually. Dobra. Nic tu nie ma.
Nic tu nie ma.
Czekaj, ja sobie rzeczy muszę przy, przenieść z tamtego tutaj, właśnie. Kota. Jak nie ma kota, to, to od razu gorzej się gra. Mówię ci. Wait, gdzie jest ten monitorek śmieszny? Szkoda, że tu nie ma żadnych tych smaczków. Chyba że jestem za ślepy, żeby je znaleźć, ale no nie wiem. Dobra, uwaga. Jakie smaczki tutaj można przenieść albo tu?
A tutaj jest miska dla kota.
No ta, już. Już.
To jest kot.
Anna. No bo już go przeniosłem. No, a trochę rzeczy kupiłem niby, nie? O! Gdzieś, gdzieś jest coś, co kupiłem i się spodoba. Z rybkami.
Mhm. Ej, tu jest kuchnia. To zrobiła.
No.
Tego nie było.
No tak, bo kupiłem.
Gdzie te ryby?
O, tu była ryba, no w kuchni.
Jak w kuchni?
Fish painting.
A painting.
<laughs> A co, do zjedzenia? Lol.
Akwarium, myślałam.
Nie. Where you?
Na górze.
A jeszcze sobie rybkę zobacz i będziemy kończyć.
Aha, takie coś. Fajne, no, ładne.
No.
Dobra, to co?
No to co, widzowie, będziemy kończyć. Także dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.
No nara.